Modlitwa Dziecka Bożego. Czuwajcie i módlcie się, polecał Pan Jezus swoim uczniom. Dzieci, proszę was, módlcie się i odmawiajcie różaniec, prosiła Matka Boża w Lourdes i Fatimie. Moi drodzy, mali przyjaciele, Pan Jezus czeka bardzo na waszą modlitwę. Jakże ogromną siłę ma modlitwa dziecka, pouczał polski papież Jan Paweł drugi. Jeśli poznasz życie świętych, zobaczysz, jak wiele czasu spędzali oni na codziennej modlitwie. Oni po prostu nie mogli żyć bez modlitwy. Jeśli i ty chcesz, aby twoje życie było piękne, jeśli chcesz wyrosnąć na wspaniałego i dobrego człowieka, zacznij od uczestnictwa w niedzielnej mszy świętej i od codziennej modlitwy. Każde spotkanie z Panem Jezusem będzie uczyło cię, co robić, żeby naprawdę być dzieckiem Boga Ojca. A więc módl się. Dlaczego mamy się modlić? Kiedy mamy się modlić? Jak mamy się modlić? Na kolejnych płytkach C D Jaś znajdziecie odpowiedź na te pytania.